Ludzi, którzy przepełnieni pasją sami robią takie rzeczy, bo jestem przekonany, że każda z tych 50 sztuk wyszła spod jego dłoni. Że niewiele osób w tym pomagało. Bardzo możliwe, że robił wszystko sam. Tym większe brawa dla niego i słowa uznania. Tutaj przy okazji widać jakieś elementy resorujące, to znaczy na pewno w tym pojeździe jest dużo wygodniej niż w Ursusach. I to ewidentnie widać, że tutaj jest to pojazd bardziej komfortowy. Zobaczcie, kabina tak nie lata, kierowca w środku czuje się całkiem wygodnie. I mamy ostatni zjazd do tego najgłębszego dołu, ale pojazd radzi sobie bezproblemowo. Napęd na cztery koła ewidentnie pomaga. Może nie pomaga w granicy, ale pomaga w pokonywaniu kolejnych przeszkód. Nic sobie nie robi z podjazdów. I teraz szybko trzeba podjechać wsteczny. Widoczność może nie jest tak dobra jak w klasycznym Ursusie, ale w zupełności wystarczająca. Bardzo dobrze pomaga to okienko. Jeszcze kawalotek i już! Teraz możemy zostawić traktor i będziemy z taczkami. Będziemy z taczkami. Zapraszamy do tego słupka. Trzeba ściągnąć hełm i rzucamy gumofilcami do celu. Ale najpierw ściągamy hełm. Poszło. Rzucamy. Pięknie! Ogromne brawa.
Wielkie brawa, celne, celne oko. Czas 3 minuty 39 sekund i 41 setnych. 3.